Hej, cześć, Mako, z tej strony V C R, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Tak, i dzisiaj, słuchajcie, zrobimy sobie polowanie na Crowa na moim głównym koncie. Kupiłem tam, słuchajcie, gemów chyba za sto złotych, więc polecimy z openingiem, będziemy otwierać mega boxy, tam chyba będzie cztery lub pięć sztuk mega boxów, ale zanim zaczniemy, słuchajcie, opening, mam dla was niespodziankę. Razem z firmą Diablo Chairs przygotowaliśmy dla was bardzo fajny konkurs. Do wygrania będzie fotel gamingowy model X jeden. Oczywiście zwycięzca wybiera e, sobie kolor tego e, fotelika, a także firma Diablo Chairs wysyła na swój koszt właśnie taki fotel, więc niczym nie musicie się martwić. Wystarczy tylko i wykonać, słuchajcie, co? Trzeba wykonać właśnie fanarta z Brawl Stars. I to jest, słuchajcie, obojętne, czy wy narysujecie, słuchajcie, Spike'a, czy wy narysujecie Crowa, czy wy co tam narysujecie, słuchajcie, tematyka oczywiście z Brawl Stars. I zaraz wam pokażę, jak musi wyglądać właśnie taki fanart. Okej, słuchajcie, to jest mój niby fanart, ale spójrzcie. Tutaj, słuchajcie, w prawym górnym rogu dałem sobie napis, słuchajcie, hashtag Diablo Chairs. I tak, słuchajcie, powinien wyglądać każdy, każdy, każdy fanart, który mi wyślecie. Słuchajcie, pamiętajcie o hashtagu Diablo Chairs. No ja sobie tu, słuchajcie, narysowałem Spike'a i dałem sobie logo. I pamiętajmy o tym, żeby, słuchajcie, z tyłu, z tyłu kartki, żeby właśnie dać, słuchajcie, od razu podać swój mail. Proszę o tego maila z tyłu kartki, dlatego, że później, słuchajcie, jak wybierzemy właśnie osobę, która wygra taki fotel, ja będę mieć od razu kontakt do niego, żeby się z nim skontaktować i dogadać szczegółów właśnie tego fotelika. No i teraz wyłania nam się pytanie, V C R, gdzie to wysyłać? Gdzie to wysyłać takiego fanarta? Słuchajcie, mam swoją skrytkę pocztową już od bardzo dawna. E, zerknijcie do mnie, słuchajcie, w opis. Tam jest generalnie cały adres do mojej skrytki pocztowej. Oczywiście, słuchajcie, nie wysyłajcie to z potwierdzeniem odbioru, bo ta skrytka jest na poczcie. Ja bym, słuchajcie, później przyjdzie do mnie listonosz z kartką, że ja to muszę odebrać. Nie, po prostu bezpośrednio tam wysyłajcie, słuchajcie, na tą skrytkę pocztową, bez żadnego, słuchajcie, odbioru, bez żadnego odbioru, kurde. Dobra, dziękuję. No i jeszcze, słuchajcie, linki są do Diablo Chairs i także do tego fotelika są u mnie w opisie, także zerknijcie sobie, jakie tam są zarąbiste fotele. Ja generalnie dziękuję firmie Diablo Chairs, że mogę zrobić taki bardzo fajny konkursik dla moich widzów. A, jeszcze, słuchajcie, kiedy będą wyniki? Oczywiście, słuchajcie, czas dwa tygodnie od dzisiaj, czyli piętnastego, słuchajcie, wyłonimy zwycięzcę. Czyli tak, słuchajcie, jest tydzień, żeby wykonać fanart, drugi tydzień to jest, słuchajcie, czas, żeby wysłać mi właśnie tego fanarta. Ja później jadę na pocztę, odbieram, słuchajcie, i sprawdzamy wasze fanarciki. Dobra, lecimy z odcinkiem, pamiętajcie, łapeczka w górę. Zaczynamy.
Okej, rozpoczynamy opening. Słuchajcie, kupiłem gemów za stóweczkę, tak, za stóweczkę, czyli dzisiaj będą cztery megaboxy. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę w górę. Koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, a my lecimy, słuchajcie, z openingiem właśnie czterech, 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 czterech megaboxów, tak? Także rozpoczynamy. Może poleci Crow, zobaczymy, jaka jest, słuchajcie, szansa. No szansa jest naprawdę bardzo duża, więc rozpoczynamy, słuchajcie, więc rozpoczynamy. Ach, dawno nie otwierałem megaboxów. Kto by chciał, słuchajcie, otworzyć megaboxa, niech napisze koniecznie na dole w komentarzach i niech zostawi łapeczkę w górę. A my, słuchajcie, rozpoczynamy. Rozpoczynamy to polowanie na Crowa. Zobaczymy, co tutaj wyleci. dwieście dwadzieścia osiem golda, Carl. No i niestety, słuchajcie, dupa. No i niestety poleciała nam dupa. Dupa, dobra. jeden, dwieście czterdzieści dziewięć golda. Znowu Carl. Jezu, event tickety i gemy. Oczywiście, słuchajcie, ja jak zawsze mam pecha. Dobra, zostały nam jeszcze dwa megaboxy. Może tutaj będzie Crow? Nie, no tutaj też chyba nie będzie Crowa. No nie ma, słuchajcie, tutaj Crowa. Ja pierdzielę, co za pech. Co za pech, dobra. Ostatni mega, mega, słuchajcie, box. Może tutaj. Nie, no tutaj też nie ma Karla. No, e, to znaczy nie ma Crowa, słuchajcie. Nie ma Crowa. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, słuchajcie, myślałem, że no kurczę, że poleci. Zostało mi sześćdziesiąt sześć gemów. Czy te dwa big boxy otworzyć? No może nie, słuchajcie. To może nam nic, kurczę, nie da. Dobra, ulepszy, ulepszymy tego Karla. Idziemy sobie generalnie, słuchajcie, zagrać. On tutaj już jest ósmy level, za niedługo go mogę zrobić na dziewiąty, ale niestety, słuchajcie, no ja już niestety siana nie mam, więc ósmy level Karla, więc możemy się, słuchajcie, pobawić. Albo czekajcie, albo czekajcie, zrobimy sobie, słuchajcie, zagramy sobie Spike'iem. Tak jest, zagramy sobie Spike'iem i może, słuchajcie, uda nam się zrobić szybko te dwa ten. Bo ja generalnie, słuchajcie, teraz gram tylko i wyłącznie Spike'iem na wszystkich, e, na wszystkich trybach. Dobra, Lex YouTube. <laughs> Dobra, czyli słuchajcie, tam też jest Spike. Dobra, rozpoczynamy. Mamy Gina, to jest, słuchajcie, dobry znak, jak jest Gene u nas w teamie. To, słuchajcie, dobrze wróży, to dobrze wróży ten Gene. Dobra, pęknął. A Jezu, on tu będzie zbierał to, bo... Dobra, słuchajcie, ten Gene nas może uratować, nie? Ten Gene może nas uratować. Dobra, to będzie chyba łatwe, co nie? To będzie chyba łatwe. Dobra. Łatwe, słuchajcie. Ej, ja rzuciłem tam ulta. Sobie szybko. Dobra. On tu nie przyjdzie już tak prędko, no. Ej, jo, wo, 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 wo. Się troszkę, troszkę się rozpędziłem. Troszkę się rozpędziłem. Dobra, mam czterysta H P, muszę się troszkę podleczyć. Muszę, słuchajcie, stanąć w miejscu, się troszkę podleczyć. Nie no i teraz patrzcie, i teraz mi braknie tutaj. Dobra, ej, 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 ja mam trzy gemy teraz. Dobra. Pięć.
Dobra, udało się. Jak to Jin teraz pozbiera. Ja nie wiem, czy ja zdążę uciec. Dobra. Dobra, mamy, słuchajcie, mamy te gemy. Mamy te gemy. Yeah, mamy te gemy, więc ja tutaj zaraz tutaj e, zaskoczę naszego przeciwnika. Nie! Dobra, wow. Udało się. Dobra, nieźle. Dobra, uciekaj. Spike, uciekaj Spike. Dobra. Mamy, słuchajcie, wina. Mamy wina. Jezu, dawno tak nie miałem, słuchajcie, że nagrywam odcinek i od razu win i jeszcze e, poleciał mi Star Player. No to słuchajcie, nieźle się dzieje, naprawdę nieźle się dzieje. Dobra. Żeby było, słuchajcie, fany, zagramy sobie Heista. Tak, zagramy sobie Spike'iem Heista. Tak, zagramy sobie Spike'iem Heista, tak. A później zagramy sobie, słuchajcie, solu, solóweczkę Karlem, bo muszę sobie go wytestować na next level. Dobra, myślę, że może będzie łatwo, kurczę, czy nie, słuchajcie. Łatwo, czy nie będzie tym Spike'iem na Heiście? Oj, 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 oj. Dobra, tam jest niestety ten. Dobra, tu, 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 tutaj wspomogę moich ziomków. Dobra, ja, ja tu będę, słuchajcie, obijać, ja tu będę starał się trzymać te plecy. Dobra, może żeby ta Shelly tylko nie, nie przeszła. Dobra, ta Shelly, słuchajcie, nawet nie przejdzie. Ta Shelly nawet nie przejdzie. Dobra, ej, uciekaj stąd. Dobra, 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 jest, jest, okej. Dobra, została zabita. To jest świetnie, ale jeszcze, słuchajcie, nikt z nas nie ruszył sejfu. To jest ciekawe, słuchajcie, to jest ciekawe. O nie, o nie, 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 bo ja, ja wiem, wiem, co on zrobi ze mną. Ja wiem, co on zrobi ze mną. Dobra, ja tu będę pilnować. Dobra, rzucił? No trafił, słuchajcie, raz tylko i wyłącznie, no nie. Dobra. Myślę, słuchajcie, że ten... Yy... Nie no, ale mnie załatwił ten gościu. Ale mnie załatwił ten gościu, no. Jezu, Barley, słuchajcie, mnie, mnie nie dopuści, żeby tu Barley przeszedł. Rozwal mi ten płotek, to będzie mi później lepiej rozwalić tego Barleya. Dobra. Dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. Nie no, serio? Serio? Dobra. Udało się to zrobić, ale dwadzieścia procent, słuchajcie. Teraz musielibyśmy na, naprawdę przywalić z koksem. Dobra. Dobra, jest, słuchajcie, ok. Jest ok. Dobra. Teraz tu się udało fajnie wbić, pięćdziesiąt sześć procent. Ja, ja tylko muszę teraz przypilnować tego Barleya, czterdzieści osiem procent. Słuchajcie, jest dobrze, naprawdę jest dobrze, nie? Że ja musiałem od razu lecieć do, do tego wariata tutaj. Nie! Przegraliśmy. Wow, przegraliśmy. No to słuchajcie, źle się dzieje. Dobra, zróbmy, słuchajcie, jeszcze jedną gierkę. To znaczy, no zróbmy gierkę dotąd, aż, słuchajcie, uda mi się tutaj trafić. E, uda nam się zdobyć tego właśnie tokena z tego heista. Dobra, teraz na pewno wygramy. Nie no, dwa trauery. Nie no, masakra. Masakra, ale jeśli ten El Primo i ten Bull dobrze zagrają, jak szybko spuszują, to mamy, słuchajcie, bankowego wina. Już.
O Jezus, o Jezus, o Jezus. No nie no, słuchajcie, to będzie porażka. Jak mnie trauery irytują, patrzcie się, co one już robią, nie? Jeszcze, jeszcze, no patrzcie się. No kurde, ale tam jest, słuchajcie, w sumie sześćdziesiąt dwa procent. Nie, no bo i tak padli, patrzcie się. Patrzcie się, słuchajcie, co, co trauery robią. Co trauery robią. Oczywiście, słuchajcie, Bull e, zgarnął star playera, więc jest, kurczę, nieźle, więc słuchajcie, jest nieźle, no nie? Ja pierdzielę. Dobra, let's go, let's go party, let's go party. Let's go party. Lecimy, słuchajcie, lecimy z tematem. Nie będziemy tu, słuchajcie, owijać w bawełnę. E, znowu jest, znowu jest Trauer. Znowu jest Trauer. Oh my god. A chciałem sobie jeszcze Karlem na tym odcinku zagrać, no. Dobra, to ja muszę przypilnować tego gnojka jednego. Tego pryszcza tego dziadka normalnie. No super. No super, no. Dobra, myślę, że on tu wyczyści fajnie. Dobra, myślę, że on sobie poradzi. Dobrze jest. Dobrze jest, słuchajcie, dobrze jest. No, ej, bo coś mi się ścięło, kurde, masz, no. Dobra. No i co, no i co? No i jajco, bo się nie udało. No i co? No i jajco. I to był, słuchajcie, V C R dwa K dziewiętnaście. No serio? No masakra. Dobra, jak mnie ten Dynamike teraz będzie tu irytować, to mnie będzie łatwo kontrować. Dobra, ej! No serio? No serio? No patrzysz, jaki to jest gamoń. Jaki to jest gamoń. Ale może się uda coś zrobić, co nie? Dobra, wspomogłem go trochę. Więc słuchajcie, teraz lecimy po ten save. Teraz lecimy po ten save. Dobra, teraz się uda, tak? No nie, no kurde mać, przecież to była tam szansa, żeby podejść i wykorzystać ulta. Ten Colt tam, ten Colt tam będzie, słuchajcie, ten Colt to jest po prostu jakiś na, naprawdę boss. Ten Colt, słuchajcie, to jest jakiś boss, nie? Dobra, patrzcie, patrzcie się, patrzcie, co ja teraz odwaliłem tutaj w tej walce. I teraz będzie szansa dla nas. Tak jest, teraz będzie szansa dla nas. Więc szybko wykorzystujemy to. Dobra. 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 dwadzieścia procent. jedenaście procent to się musi udać. Jest, udało się. Widzicie? <coughs> O, przepraszam. <coughs> Udało się. Colt, słuchajcie. Został star playerem e, naszego meczu. To, o czym, słuchajcie, mówiłem, że, że, ten, że on będzie miał, słuchajcie, tego star playera. Dobra. To jeszcze, słuchajcie, jedna gierka i prawie będą dwa te boxy, dwa bro boxy i jeden e, ten big box, ale to sobie zrobimy, słuchajcie, na cover czarnie, wiem, na cover czarnie grać. To jest, słuchajcie, ryzyk, ale może dzisiaj sobie troszkę przykampimy. Może sobie troszkę przykampimy, co nie? <laughs> Oh my god. Dobra, jeszcze Leon jest po tej, kurczę, po tej stronie, no.
Dobra, mam nadzieję, że żaden mi tu, słuchajcie, nie przyjdzie. Chociaż ten Prowler może przyjść i powiedzieć, ej, V C R, dawaj te wszystkie Power Cubesy, nie? No i wtedy będzie, słuchajcie, dupa. Dobra, tu trzeba sprawdzić. Generalnie, słuchajcie, jeśli chodzi o Cavern Czarna, jakby się, jak się pytacie, jakie postacie, słuchajcie, to oczywiście Bull. Dobra. O! Ktoś coś tu komuś coś tu nie pykło. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ja sobie muszę narobić ulta na tym gościu, nie? Może się uda narobić ulta? O ty typie, za typ, normalnie. Mieliśmy ubi-, zabić Bulla. I nie udało się go zabić, dobra. Dobra, on tu, słuchajcie, nie podejdzie, on tu będzie się bał do, do mnie podejść, tak naprawdę. Czekajcie, może się stimuje. Może się stimuje. Ej, teamujesz się? Chodź, chodź, chodź. Właśnie, słuchajcie, jeszcze bym zapomniał powiedzieć o trawerach na, na tą mapę. Bo na tą mapę, słuchajcie, trawery są naprawdę zarąbiste, zarąbiste. Oj, tu dostałem delikatnego laga, przepraszam. Ten młotek w ogóle, słuchajcie, zauważyłem, że jakoś mm, granie Karlem jakoś ten, mm, jakoś laguje grę. O, siema. Nie, serio? Dobra, zabiłem go. Ekstra. Dobra, i teraz zbieram Power Cubesy. Szybko mam, słuchajcie, w tym momencie pięć Power Cubesów. Także jest ok. Zabiłem go. Chociaż, słuchajcie, powinienem go zabić za pierwszym hitem, nie? O Jezu, mój kolega chyba zginął. Mój kolega, słuchajcie, Dynia chyba umarł. Ajajaj. No i mamy, słuchajcie, Shelly, która wyskoczyła. Niestety, ale nie sprawdziłem. W ogóle tam, kurczę, o ja pierdzielę. No to nieźle się, słuchajcie, stało. Dobra, ale będzie, słuchajcie, dwadzieścia tych? No szesnaście. Czy uda się nam otworzyć, czy jeszcze jedną gierkę musimy zagrać? Nie, mamy, słuchajcie, komplecik, więc jest ok. Więc szybko, słuchajcie, zrobię wam opening i będziemy kończyć powoli ten odcinek. Pamiętajcie, żeby wysłać, słuchajcie, żeby wysyłać te swoje fanarty. Macie czas dwa tygodnie. No i później, słuchajcie, fotelik z Diablo Chairs. Kto by nie przygarnął? Kto by nie przygarnął? Dobra, Brawlbox. Pierwszy. Drugi, oczywiście poleciały gemy. I teraz, słuchajcie, tak. Wow, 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 ale tam w ogóle pokazało mi ten. Dobra, słuchajcie, bo dostałem bardzo dużo tych bonusowych itemów, czyli tikety, dublery, no i słuchajcie, gemy, czyli jest naprawdę bardzo, e, bardzo, ale to bardzo dobrze. Dobra, to tyle, słuchajcie, jeśli chodzi o ten dzisiejszy odcinek. Udało się nam przynajmniej zrobić Karla na ósmy level. Otworzyliśmy te cztery megaboxy, ogłosiliśmy bardzo fajny konkursik, więc myślę, że odcinek jak najbardziej udany. To tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale, byłbym mega wdzięczny. No i widzimy się w następnym odcinku z Brawl Stars. Trzymajcie się ciepło, cześć, pozdro wariaty.